Podcast krytyczny. Postępowy głos w Twoim smartfonie.
Dzień dobry, witamy Państwa w podcaście Krytyki Politycznej. Ja nazywam się Vendula Czabak
Ja się nazywam Krzysztof Tomasik.
i chcieliśmy dzisiaj porozmawiać o naszych książkach kościelnych. Wydaliśmy właśnie książkę Roberta Samborskiego
Sakrament obłudy.
Wspomnienia z seminarium.
Tak, to jest, to jest nasza nowość w takiej nieformalnej serii, którą w wydawnictwie nazywamy sobie serią z koloratką. Nie mamy osobnej serii do książek zajmujących się tematyką kościelną, tematyką pedofilii w kościele, nadużyciami w kościele, natomiast już tak się złożyło, że ładnych kilka książek się uzbierało właśnie o tej tematyce. W tym bardzo, bardzo głośne i, i, i mające oddźwięk. Zresztą już książka, od której zaczynamy, czyli Sakrament Obłudy, też już zdążyła wywołać trochę zamieszania.
Tak, już nawet gość niedzielny dostrzegł naszą publikację i tam grzmiał nad nią.
Wspaniale, każda, każdą reklamę przyjmujemy.
W każdym razie książka Roberta to opowieść o jego drodze przez seminarium w Legnicy. Młody, wierzący chłopak zafascynowany ruchem oazowym postanowił zostać księdzem, wstąpił do seminarium.
I gro książki to właśnie opis tego, co się dzieje w seminarium, w jaki sposób przyszli księża są formowani, w jaki sposób są traktowani, co widzą, w jaki sposób ich wiara, naiwność, otwarcie jest zderzone z, z machiną Kościoła i z takim cynizmem y, okropnym. To, to jest chyba to, co, to, co mi się najbardziej y, rzuciło w, w, podczas lektury. Rzeczywiście, że to wszystko jest strasznie, strasznie, strasznie cyniczne.
Tak, i on właściwie też opowiada z takim rozżaleniem, że poszedł pełen ideałów, chciał coś robić dla dobra wspólnoty, dla innych ludzi jako ksiądz i okazało się, że tam nic takiego nie ma w tym seminarium, że jak to mówił, ksiądz ma być bierny, mierny, ale wierny.
Tak, no i to jest oczywiście schemat znany z różnych takich autorytarnych instytucji, ale kiedy, kiedy się o tym czyta w, w takim osobistym przypadku z, z, z różnymi wydarzeniami, z, z konkretnymi, z konkretnymi przypadkami, rozmowami, opisami ludzi, których tam spotkał, to, to robi rzeczywiście kolosalne wrażenie. I też powiedzmy, że to, to jest To jest świeża historia, to jest, to jest to, tak naprawdę to w tej chwili tak wygląda, to nie jest, to nie jest jakiś opis sprzed, sprzed dekad.
W tej, tak są formowani księża właśnie w tej chwili.
Tak, i to są ludzie, którzy potem rządzą umysłami parafian w polskich y, miasteczkach,
Ta, tak, jak, jak sobie uświadomić, że, że spowiadają, radzą, są jakimiś wyroczniami, to jest, to jest potworne.
wygłaszają kazania. I też myślę, że możemy przejść do naszej kolejnej książki, która jakoś pokazuje dalszą drogę księdza. To jest
A właściwie to jest swego rodzaju ciągłość. To widać, że też w naszym wydawnictwie nic, nic się nie dzieje bez przyczyny. W, w tej chwili mamy wspomnienia niedoszłego księdza, ale wydaliśmy też wspomnienia byłego księdza.
tak, który nawet dość wysoko zaszedł w korporacji Kościół, bo tak się nazywa książka Piotra Babińskiego.
Właśnie wspomnienia byłego księdza. I to jest bardziej taka historia, bardziej właśnie odległa, czyli rzeczywiście księdza, który już był księdzem, który już był, pracował jako ksiądz spory czas, który opisuje, jak to wyglądało pod koniec P R L u, ponieważ wtedy się zaczyna jego droga, <laughs> jego droga właśnie księdza. I, i, i w jaki sposób na przykład takie, takie, takie rzeczy, o których też często nie myślimy, w jaki sposób na przykład się budowało wtedy kościoły, jak to wyglądało od strony jakiejś prowincjonalnej parafii, niewielkiej, jak, jak wygląda to przerzucanie księży, jak wygląda ta relacja na przykład z proboszczem.
Czy z biskupem tam też opowiada, że są konkretne stawki, że jak chcesz zostać proboszczem w jakiejś dobrej parafii, no to musisz tam w kopercie, żeby się nie przewracała chyba, tak, czy żeby stała koperta na stole to.
Tak. Tak, no właśnie ciekawe. Obawiam się, że to może też być wciąż aktualne. W każdym razie to jest, to, to, to jest jakby właśnie taki albo można powiedzieć dalszy ciąg, albo właśnie, albo właśnie taki prequel Sakramentu Obłudy. Wszystkich zainteresowanych, którzy, którzy chcą się dowiedzieć więcej, zachęcamy i odsyłamy do Korporacji Kościół.
Tam jest też taki ciekawy motyw, który zresztą pojawia się też u Roberta Samborskiego, że ci księża, którzy idą do seminariów, oni są tak uwodzeni przez jakichś takich charyzmatycznych księży.
Na początku.
Tak, tak, że będą robić coś wspaniałego, że są wyjątkowi. W ogóle, że takie poczucie, że jesteśmy kimś wyjątkowym, my księża w sutannach.
A później różnie się zdarza i, i, i też w Korporacji Kościół są, są takie opisy e, pracy fizycznej czasami, która, która właśnie e, niedoszli księża, czy, czy młodzi księża są właśnie w taki sposób też wykorzystywani, oczywiście bez, e, bez, bez żadnej zapłaty, bez żadnej umowy o pracę, to wszystko, wszystko jest na lewo.
Tak. Czasem nawet bez dziękuję.
Tak, właśnie, <laughs> właśnie, właśnie tak.
A jak już mówimy o darmowej pracy i wykorzystywaniu, to nie możemy nie powiedzieć.
O, to nic nie przebije zakonnic.
Tak, Marty Abramowicz, świetna książka, Zakonnice odchodzą po cichu.
Prekursorska książka sprzed przed ładnych kilku lat, wciąż Wciąż dostępna, wciąż się sprzedaje. Ukazało się drugie wydanie, poszerzone.
Ponad pięćdziesiąt tysięcy sprzedanych egzemplarzy, bo to też była taka historia, że zajrzeliśmy, co się dzieje u zakonnic, jakby to wszyscy podejrzewaliśmy, że tam chyba nie dzieje się zbyt dobrze, że one są po prostu biedne, wykorzystywane, nie mają nic do powiedzenia, są właściwie służącymi Kościoła.
Tak, w ogóle jest bardzo mało, mało publikacji na temat zakonnic, a jeszcze Marta postawiła sobie wyżej poprzeczkę, ponieważ postanowiła napisać o czymś, co jest jeszcze bardziej tabu, czyli o tym właśnie, co się dzieje z zakonnicami, które, które odchodzą z zakonów, co, co nimi powoduje, co się z nimi dalej dzieje, w jaki sposób Kościół je traktuje. One też, to, to są często bardzo dramatyczne sytuacje, to, to są po prostu kobiety, które przyszły jako dziewczyny do zakonu. Często, często nie, nie pozwolono im skończyć szkoły, często, często nie skończyły szkoły, nie mają zawodu, pracowały fizycznie, w, w, nawet, nie wiem, nawet jakby w niektóre z zakonów to są gospodarstwa, gdzie są kury, gdzie się, gdzie, gdzie jest ziemia, gdzie są, gdzie są jakieś zbiory i, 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 i po takich kilkunastu czy kilkudziesięciu latach właściwie się odchodzi i y, nie ma się żadnego dorobku zawodowego, nie ma się...
Tak. Nie ma się gdzie wrócić, bo rodziny najczęściej odrzucają te kobiety.
Nie, tak, jest, jest to ta stygma, jest to, jest to, no, no, te historie są rzeczywiście, rzeczywiście przerażające i, i zresztą myślę, że to też odpowiada jeden, jeden z sukcesów tej książki, która rzeczywiście była wielkim, wielkim sukcesem finansowym, ale także odbiła się szerokim echem. Między innymi z tej książki też powstał spektakl teatralny i to, to widać, w jaki sposób rzeczywiście było zapotrzebowanie na, na, na te informacje, co z tymi zakonnicami się dzieje.
Tak. Mhm.
Także zakonnicy odchodzą po cichu. Jeśli ktoś nie zna tej książki, to bardzo serdecznie polecamy. To jest, to jest bardzo ważna, pionierska publikacja. I jeszcze mamy drugą książkę Marty Abramowicz po tym.
Dzieci księży, nasza wspólna tajemnica.
Tak, to właściwie tytuł mówi wszystko i tytuł, tytuł jest wyjaśniający. No, to są po prostu historie dzieci księży. Też, też
Odrzuconych na marginesie, one jakby czasem nie mają kontaktu z ojcem, czasem mają, ale to jest jakieś takie tajemni- w tajemnicy, że wszyscy wiedzą, że to są dzieci księdza, ale oficjalnie on nie może się do tego to dziecko przyznać.
różnie. Tak, Marta Abramowicz też pokazuje właśnie ten schemat najczęstszy, jak to wygląda, w jaki sposób, w jaki sposób Kościół też traktuje te, te dzieci, czyli instytucja, w jaki sposób te kobiety, czyli, czyli, czyli matki są albo przekupywane, albo odrzucane.
Tak. Często są też namawiane do aborcji.
Oczywiście wiele lat, wiele lat To jest gdzieś, gdzieś takie utajone, jednocześnie się wie i nie wie w różnych, w różnych społecznościach. To jakoś funkcjonuje, a z drugiej strony, a z drugiej strony jakby tego nie było. To jest też, to jest też, też fantastyczny temat i zresztą na podstawie tej książki też powstał spektakl teatralny, który też się ta, tak nazywa właśnie Dzieci Księży, wciąż jest grany, wciąż jest w repertuarze Teatru Dramatycznego w Warszawie. Bardzo serdecznie zachęcamy zarówno do oglądania spektaklu, jak i do czytania książki Dzieci Księży.
I mamy też książki Artura Nowaka, które już nie są takie... Nie wiem, słowo przyjemne to nie jest dobre słowo, ale no tutaj jest po prostu hardcore.
No, no o przyjemności nie tak.
Tu jest po prostu hardcore.
Nie może być mowy. Wydaliśmy, Artur Nowak jest oczywiście bardzo znanym w tej chwili też komentatorem, który, który na, w temacie,
Prawnikiem. On się też zajmuje, zajmuje sprawami przeciwko Kościołowi.
tak, właśnie jako prawnik na, najczęściej występuje, ale jest też autorem książek, um, komentatorem.
Mhm. Debiutancka książka jego i jego żony wyszła u nas w każdym razie.
Tak, Artur Nowak, Małgorzata Szewczyk-Nowak, Żeby nie było zgorszenia, ofiary mają głos. To była, to, to, to jest bardzo ważna książka, bo to jest po prostu, tak jak mówi podtytuł, głos oddany ofiarom. To, to są wywiady, taka prosta, prosta forma, po prostu pozwolić mówić ofiarom, które, które opowiadają o tym, jak były wykorzystywane, molestowane, gwałcone.
Mocne, mocne.
Te historie są bardzo różne, są rzeczywiście wstrząsające.
I to jest też, co jest wstrząsające, że jakby Kościół nigdy nie był zainteresowany, żeby się nad nimi pochylić.
Um,
Zainteresowany był ukryciem tego, zamieceniem pod dywan, oskarżeniem ofiar.
oczywiście. Tak.
Nigdy się nimi nie zainteresował.
To, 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 to wszystko prawda. I y, no, te, te historie są różne, tak jak, tak jak, tak jak w ogóle życiorysy są różne, ale, ale, ale kilka z nich jest naprawdę, jest naprawdę porażających. Tu jest między innymi um, historia Ireny, która, która była egzorcyzmowana. To jest, to jest bardzo mocna historia.
Straszna historia.
Pamiętam też historię Szymona, który był przez wiele lat uwikłany w jakiś taki dziwną, dziwną relację, dziwny związek z, z księdzem pedofilem. Który, ten związek trwał, kiedy on już nie był dzieckiem.
Właściwie własna matka go chyba wepchnęła w ręce tego księdza, bo chciała go uratować przed przemocą w domu.
To jest, to jest rzeczywiście jakaś, jakaś niezwykła, porażająca historia, gdzie, gdzie to się ciągnęło latami, kiedy już, już ten, już ten mężczyzna miał, miał, miał swoją rodzinę, żonę, no na, naprawdę te, te...
Cały czas był uwikłany w tą taką patologiczną relację, a jak wiemy z zachodnich, za, zachodniej prasy, nie jest to historia y, odosobniona.
Tak. To prawda, to prawda i to jest, to jest rzeczywiście, to jest rzeczywiście interesujące, że Ta książka łamie schemat, to znaczy, że taki, jeżeli nam się wydaje, że po prostu to, ksiądz tam gdzieś kiedyś na kolonii raz molestował czy, czy, czy zgwałcił, tak, i, to, i, i koniec, i, i, i to jest ta trauma.
Czy położył rękę na kolanku? Nie.
Nie, to, to są często właśnie jakieś patologiczne, jak powiedziałaś, wieloletnie relacje, które się ciągną, które, które, w które są wciągnięci właściwie całe rodziny, całe, ca, całe grupy osób. Naprawdę to jest, to jest, to jest przerażające. Jeszcze takim dodatkową, dodatkową wartością tej książki jest fakt, że okładkę za, zaprojektowała jedna, jedna z bohaterek, właśnie jedna z ofiar, która, która narysowała
Taką mroczną, czarną postać w koloratce i misia.
tak, jakby o, jedno, jedną, jedną z form terapii dla niej było właśnie, jest rysowanie, malowanie i, i, i właśnie jeden z, i, i motyw główny to jest, to, to jest, to są właśnie ci, ci oprawcy w sutannach i, i rzeczywiście jeden, jeden z tych, jeden z, jeden z tych obrazów został wykorzystany jako, jako okładka. Artur Nowak, Małgorzata Szewczyk-Nowak. I to, co, to, co zresztą mówiliśmy, że, że książek wydaliśmy trzy książki Artura Nowaka.
Tak.
Właśnie druga historia z, z tej książki, historia Ireny, posłużyła autorowi, Arturowi Nowakowi do napisania powieści Kroniki Opętanej.
Kroniki.
I rzeczywiście on, on tą historię egzorcyzmowania wstrząsającą, porażającą, gdzie, gdzie właściwie dziewczyna była no, no uwięziona i, i, i trudno uwierzyć, że to się działo w Polsce w dwudziestym pierwszym wieku, że to jest, że to, że to jest w ogóle możliwe. I, i on tą historię sfabularyzował, jakby rozpisał na, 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 na taki...
Taki thriller obyczajowy.
Tak, na taki...
Zbeletryzował ją tą historię.
Tak, tak, tak. Tutaj też, też bohaterka, ważnym, waż, ważną kwestią jest jej orientacja seksualna, ponieważ w powieści bohaterka jest lesbijką, także, także też zachęcamy i właśnie dla osób, które, które, które być może nie są w stanie, nie są w stanie czytać po prostu takich y, prawdziwych wydarzeń, prawdziwych opowieści y, ofiar, co zresztą się często spotykaliśmy na przykład na targach książki, że, że ludzie podchodzili i mówili, że, że to wspaniale, że takie książki wydajemy, że oni kibicują i trzymają kciuki, ale sami nie kupią, bo po prostu tych y, potworności nie są w stanie znieść, nie są, nie są w stanie nie są w stanie o tym czytać, więc, więc być może taka fabularyzowana, fabularyzowana historia, yy, przez to, że właśnie fabularyzowana jest w jakiś sposób, yy, yy, bardziej możliwa do, do, do przełknięcia i, i, i do strawienia.
A przy,
Także Kroniki Opętanej też bardzo serdecznie polecamy.
a przy czym jest tak też, że w polskim kościele te egzorcyzmy są bardzo jakoś mocno stoją. To jest szok, szokujące.
Niestety, tak, że, że to jest szokujące, że to, że to rzeczywiście...
Są księża egzorcyści, ludzie naprawdę w to wierzą, poddają tym swoich bliskich.
Tak, ale to, to, to jest po prostu cała jakaś kasta się wytworzyła y, księży, którzy właśnie z tego, z tego żyją, którzy, którzy w liczne miejsca jeżdżą i się tym zajmują.
Ochyda.
Trzecia książka Artura Nowaka.
Dzieci, które gorszą, to jest kontynuacja, żeby nie było zgorszenia.
Tak, ponieważ to są też, to są też wywiady, tylko już wywiady nie tylko z ofiarami, to jest jakby też trochę pokłosie tej książki, osoby, które do Artura się wtedy zgłosiły po, po, po jego pierwszej książce, żeby nie było zgorszenia, i dalsze, d-, dalsze, dalsze e, perypetie, dalsze, nie, nie zawsze, nie, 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 nie zawsze tylko ofiar.
Jest tych świadectw niegodziwości Kościoła tyle, że Artur Nowak napisał drugą książkę o tym.
A właściwie trzecią.
Trzecią, trzecią.
<laughs> A chronologicznie, chronologicznie trzecią. Z głośnych książek na pewno jeszcze musimy wspomnieć tutaj o Krzysztofie Charamsie, Kamień węgielny, Mój bunt przeciw hipokryzji Kościoła. To jest także, to jest także książka, która, która wyszła u nas, to jest tłumaczenie. Krzysztof Charamsa chyba nie trzeba um, nikomu przypominać, to jest his- historia bardzo, bardzo głośna.
Wielką karierę zrobił, prawda, w strukturach kościelnych.
To jest jedyny, to jest jedyny ksiądz, który, który rzeczywiście zaszedł tak wysoko w tej hierarchii watykańskiej, który zrzucił, właściwie nawet nie zrzucił sutanny, tylko on najpierw powiedział, że jest gejem i że stosunek Kościoła do, do homoseksualności jest błędny, okropny, powinno się to zmienić, on chce, on chce i, inaczej żyć i zaczyna nowe życie ze swoim partnerem i oczywiście na Na, na reakcję nie trzeba było długo czekać i wkrótce został pozbawiony i przestał, przestał być księdzem. Natomiast Kamień węgielny to jest po prostu jego, jego autobiografia, to jest jego opowieść o tym, jak wyglądało jego dochodzenie do kościoła, jak wyglądała kariera wewnątrz tej instytucji, jak to wyglądało, z, z czym on musiał się, z czym on musiał się borykać, w jaki sposób ukrywał swój homoseksualizm, jak to wygląda w ogóle w Watykanie, wbrew temu, co często nam się wydaje, że, że to jest taka jawna sprawa i właściwie tylko oficjalnie, oficjalnie, oficjalnie tam nie ma gejów, a, a nieoficjalnie wszyscy o sobie wiedzą i, i, i jest jawne życie, no to Charamsa jakby mówi, że nie i, i, i opisuje.
No w Polsce też mamy wysoko postawionych dostojników, którzy są homoseksualni.
No, no, nie, no wiesz, no są badania, że, że, że w kościele ten odsetek gejowski sięga nawet czterdziestu procent, więc to jest no tak, dużo, ponad czterokrotnie, więc rzeczywiście, a przypuszczam, że i tak być może zaniżone jest to, to czterdzieści.
A Czy jest wyższy niż w społeczeństwie? Ale to też Robert Samborski, autor Sakramentu Obłudy, mówi, że on wstąpił do seminarium, bo wypierał swój homoseksualizm.
Mhm.
I to jest też taki motyw, tak, że oni się wstydzą tego homoseksualizmu, nie wierzą, że są i postanawiają zostać księdzem,
Oczywiście. Znaczy, zresztą te, te drogi są różne, bo czasami to jest po prostu y, cyniczne. To jest po prostu cyniczne, to jest uznanie, że to jest bardzo dobre miejsce, gdzie można, e, tak, gdzie można zrobić karierę i gdzie można być po prostu po cichu gejem, jednocześnie, jednocześnie nie, nie wzbudzając, nie wzbudzając jakichś podejrzeń, czy e, no, no, no i jednocześnie e, oczywiście.
zrobić karierę. Bo jak zajdziesz odpowiednio wysoko, to już możesz sobie na różne rzeczy pozwolić.
Zresztą nawet nisko wystarczy dobrego opiekuna znaleźć i, i, i być może też, też różne, różne drzwi się wtedy bardzo szybko otwierają.
No, wspaniale o tym, jak wygląda polski kościół, pisze Agata Diduszko-Zyglewska w swojej książce Krucjata Polska.
Tak, to jest jeszcze, jeszcze inny, inny aspekt, ponieważ rzeczywiście Agata tutaj
Nie bierze jeńców.
ona, ona wychodzi z innej pozycji, to jest osoba z zewnątrz i rzeczywiście opisuje z, z pozycji, z pozycji ateistki, z pozycji matki, z pozycji Polki, obywatelki, feministki, jak to, jak to ona widzi.
Feministki.
I rzeczywiście to jest taka, to jest, to jest taki głos, głos w ważnej sprawie, taki obywatelski głos w ważnej sprawie i rzeczywiście zresztą Agata Diduszko-Zyglewska jest znana z, z różnych, z różnych działań. W tej chwili jest radną, warszawską radną.
Współtworzyła mapę.
Mapę pe- polskiej pedofilii, czyli, czyli razem z Joanną Scheuring-Wielgus działa, zresztą wciąż działa.
Tak.
W tej chwili, w tej chwili Agata jest też działaczką Nowej Lewicy. A rzeczywiście Krucjata Polska to jest taki zbiór jej, jej tekstów o polskim kościele, wywiadów, no, no tego, czym się, czym się, czym się właśnie zajmowała, w jaki sposób, kiedy opracowywali właśnie mapę pedofilii, kiedy, no w ogóle bardzo różne aspekty, gdzie, gdzie ten kościół rzeczywiście wkracza dość brutalnie w życie zwykłych ludzi i no, często w sposób okropny. To są, nie wiem, historie w szpitalu, gdzie, gdzie, gdzie księża ludzi cierpiących nachodzą, gdzie właściwie się nie można ich pozbyć. To są historie też rodziców, dzieci, gdzie, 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 gdzie też właściwie to, to nie oni muszą zabiegać, żeby właśnie dzieci chodziły do, na religię, jeśli chcą, tylko po prostu muszą się, muszą się opędzać i, i, i muszą jakoś to usta- ustawić, bo, bo, bo konkordat jest nieprzestrzegany, różne ustalenia właśnie związane z tym, że, że lekcje mają być na początku religii albo na końcu są nieprzestrzegane. Także tych historii takich życiowych, zwykłych, normalnych są e, miliardy i rzeczywiście Agata tutaj jest taką nieustraszoną działaczką, tym się zajmuje i, i, i ta książka Krucjata Polska jest też jednym, jednym ze świadectw.
No i też powiemy, że nie ustajemy w pracach. W przyszłym, nie, za dwa lata
Będą kolejne książki, po prostu będą książki o tej, o tej właśnie tematyce.
już nad tym pracujemy. Jest na co się cieszyć.
Tak, i niestety właśnie nie, nie udało nam się ustalić, czy umowa już podpisana, więc nie możemy zdradzić więcej szczegółów, ale obiecujemy, że nie zaprzestajemy, nie zaprzestajemy patrzeć Kościołowi na ręce i, i no, no diagnozować tych różnych, różnych problemów, które, które na styku państwo-kościół, państwo-obywatele, państwo-społeczeństwo są, są i były, bo to, bo to dotyczy zarówno teraźniejszości, jak i przeszłości, a wszystko po to, żeby przyszłość była lepsza.
<laughs> Nie było. Tak, żeby nie było tego połączenia państwa i kościoła.
<laughs> Albo było jak najmniej.
Nie było.
<laughs> To jest do, docelowym, docelowy tak projekt.
Dzie- Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo i polecamy nasze książki z serii z koloratką.